Cześć, z tej strony Łask Team. Dzisiaj Wam nagram, jak szykuję mieszankę dla królików. Zapraszam. Sorry, jak coś się ręką trzęsę. Taką całą łopatkę sypię do wiadra. I teraz wiadrem idziemy do ziarna. Tu mamy jęczmień i dwie takie szczypelki jęczmienia. Pszenicy nie daje nic, ale jakby chciał, to by mógł nasypać troszkę. A może jednak, wiecie co, dosypiemy, bo dawno nie miały. To tutaj musimy przejść troszkę dalej, łopatkę nabrać i, i przyjść z powrotem do wiadereczka i siupnąć tą łopateczkę i wymieszać. Dobra, już to zrobione. Idziemy dalej. Odstawić wiadro. I teraz, yy, teraz, teraz, kurczę, gdzieś mi znikło wiadro duże. Sorry, że włożyłem palec w obiektyw. A, jest sianem. Sianem zapakowane. One będzie potrzebne, żeby sporządzić yy, kurom.